Karty, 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 karty. Namnożyło się teraz tych produktów na rynku i dzisiaj pomyślałam, że opowiem Wam tak właściwie po co są karty, jeśli ich jeszcze nie używacie, i, a zastanawiacie się po co to komu. Po drugie, jakie są rodzaje kart i w jaki sposób można ich używać dla swojego rozwoju. Zresztą mam też produkt, pomysł na jeden produkt właśnie związany z kartami, ale zobaczę, może podpowiecie mi w komentarzach, co byście chcieli, bo myślę o kartach, których jeszcze nie mamy w ofercie, czyli kartach w kontekście biznesu. A więc zaczynamy. Pomyślałam, że opowiem Wam o kartach, bo mamy ich w ofercie już w tej chwili całkiem sporo i zastanawiam się, od których zacząć i chyba zacznę od tych, które pojawiły się jako pierwsze. To są tylko dwa przykłady z kart, które robi Natalia Kaleta, współpracująca z nami. Wzięłam te karty, bo po pierwsze są zrobione w bardzo ładny sposób, to znaczy są takie z jednej strony można by powiedzieć minimalistyczne, z drugiej z tymi złoceniami, wzorami wyglądają bardzo ładnie. To są akurat karty afirmacyjne i teraz może, żeby najpierw podzielić, tak jak na przykład karty Natalii, czy karty Agnieszki Maciąg-Dobrostan, to są typowo karty afirmacyjne. Podobnie można, o tu mam jeszcze te męskie karty, tu jest jeszcze od Natalii jest wersja kobietom, ta różowa, a ta się nazywa mężczyznom. Drugie karty to jest właśnie na przykład takie karty mindfulness, to jest uważność na co dzień, czyli mamy tutaj takie różnego rodzaju, o tu nie widać w tej chwili, ale to są różnego rodzaju y, zadania i ćwiczenia związane z mindfulness, czyli uważnością i ćwiczeniem uważności i one mają właśnie pomóc w tym, że jeśli chcemy tą ćwiczyć uważność, nie wiemy co, nie pamiętamy, chcemy sobie to trochę różnicować, to takie karty można wykorzystać. Te karty porównałabym trochę, słuchajcie, do książki, dlatego że tak naprawdę to tutaj macie zestaw ćwiczeń. Podobnie jest, zobaczcie, tu mamy taki piękny woreczek i w woreczku mamy karty, które się nazywają e, Wspaniała Kobieta. Tutaj akurat mogę Wam pokazać. O ile Magdy Niedźwieckiej-Anuszczyk, która stworzyła te karty jakby merytorycznie, e, nie znamy się osobiście, to z Kasią Zając-Malinowską znamy się poprzez Agatę Jakuszko i jej Akademię Sketchnotingu i Kasia właśnie tworzyła tutaj te ilustracje, wizualizacje do tych kart. O, macie nawet spis treści jest, słuchajcie, na drugiej stronie, a to są karty właśnie z jakąś taką treścią merytoryczną i zadaniami do wykonania. Tych kart jest siedemnaście. Pod kątem kobiet mają pomóc tworzyć takie wspaniałe, bardziej świadome życie. To jest karta, y, która ma na przykład tytuł wartości, ale jest też siła charakteru, jest świadomy oddech, jest właśnie życzliwość, jest język proaktywny, tak, co też już może Wam coś podpowiedzieć, ale jest na przykład progresywna relaksacja, czy hojność, albo wybaczanie sobie. To są takie karty, powiedziałabym, rozwojowe, edukacyjne, to te położę tutaj do drugiej grupy. Karty dobrostanowe, projekt Happy Me.
To powiem Wam, że te nazwy są podobne, bo te karty nazywają się Dobrostan, a te są dobrostanowe Happy Me. Ta strona to są różnego rodzaju już obrazki, rysunki, które mogą nam dać do myślenia. Natomiast z drugiej strony one są ponumerowane w ogóle, obejmują zagadnienia związane z dobrostanem w różnych obszarach życia. Czyli na przykład dobrostan to cel w życiu, dobrostan to panowanie nad otoczeniem, dobrostan to pozytywne relacje z innymi. Dobrostan to samoakceptacja. I tutaj jest wyjaśnienie poniżej. Liczysz się, liczysz się, ponieważ istniejesz. I kolejne tutaj takie myśli dotyczące właśnie temu, czemu dobrostan to samoakceptacja. Z drugiej strony jest taka wizualizacja. Więc ona jest taka trochę metaforyczna, trochę taka, powiedziałabym, bajkowa, więc znowu można z tymi kartami pracować akurat na dwie strony, czyli mamy, tu mamy treść, a tu mamy jakiś obrazek, który może nam dać do myślenia. One też tutaj bym je zaliczyła do takich kart, które edukują nas w jakimś zakresie. Jeśli chodzi o te karty RAFAŁA Mazura i Marcina Osmana, no to tu mamy na przykład deklarację skuteczności Sport Performance i tu mamy cytaty wybrane przez Rafała. Część cytatów jest jego, część cytatów to są cytaty różnego rodzaju autorów wybrane właśnie przez Rafała, często właśnie dotyczące jego materiałów. To są takie bardziej właśnie afirmacyjne, bo tam gdzie mamy cytaty, no to jednak bardziej jako taka inspiracja, afirmacja mogą być one używane. Tych kart jest jakby sześć pudełeczek i one są w pakiecie kupowane, bo tutaj jest Sport Performance, przywracacze postawy, jest High Performance, jest Osman i ba- Mazur, jest biznes. Mamy też karty Gosi Kwietniewskiej, które w sumie chyba były pierwszymi kartami w ogóle i to są, akurat te karty są w nowym już wydaniu, bo ja też tutaj akurat mam starsze wydanie, to są karty związane z kronikami Akaszy, którymi Gosia się zajmuje. No i tutaj też macie taką wizualizację, tu są bardziej takie, bym powiedziała, graficzne, mandalowe troszkę klimaty, a po drugiej stronie są różne obszary, na przykład tutaj mamy intencja. Każdego dnia żyjesz z intencją, jasną każda Twoja myśl, każde uczucie i wiara, no i tu jest jeszcze rozwinięte to dalej, więc je też można wykorzystywać. Prawo wdzięczności mamy, obfitość, prawo rezonansu. To, co chcę Wam pokazać też, że zobaczcie, są bardzo różne, tak? Te wspaniała kobieta e, są takie duże. Gosi są takie, o, kwadratowe. Tu Natalii te kobietom są takie prostokątne, mniejsze, tak? Są, także różne też formaty są kart. To, co jest fajnego na przykład u Agnieszki Maciąg, to po pierwsze jest solidne pudełko, książeczka, tutaj są takie afirmacje i modlitwy. Jeśli wiecie, czym zajmuje się Agnieszka Maciąg, to prawdopodobnie to nie będzie Wam obce i możecie się domyślać, co tutaj znajdziecie właśnie.
No i tu jest, tu są karty, one są rzeczywiście tak fajnie wydane ze złoceniami. Są dużymi kartami, natomiast tutaj głównie znajdują się e, czasem jeden, czasem dwa cytaty, tu akurat są trzy cytaty. Jestem zdrowa, bogata i mądra, Stwórca mnie kocha i mi błogosławi, wszechświat mnie wspiera. O, proszę bardzo. Teraz co możemy z tym robić, żeby to nie było takie... Y, nie wiem, kupię i odłożę, albo po prostu sobie przeczytam i nic z tego nie będzie. Tak naprawdę karty w porównaniu do, do książki e, mają polegać na tym, że mają trochę więcej takiej przypadkowości. Jeśli czytamy książkę, to zwykle czytamy ją e, kolejno, tak, rozdziałami. Oczekujemy pewnej spójności albo książki od początku do końca, albo przynajmniej podzielenia tego na jakieś właśnie y, konkretnie rozdziały. Karty mają dawać trochę takiej losowości, trochę może, tak niektórzy mówią, bardziej intuicji, wybrania ich intuicyjnie, czy pod kątem energii, co nam da, bardziej tutaj odpowiada. Teraz jak możemy z nimi pracować? Jeden sposób jest taki, że po prostu bierzemy talię kart. Ja na przykład o te kolorowe bym wzięła i bym sobie poszukała obrazka, który dzisiaj do mnie przemawia. O, super, jest słoik i tu piszę Enjoy every moment, life is short, są serduszka, więc ja bym sobie to wybrała, potraktowałabym to jako zadanie na dzisiejszy dzień. Dobrostan to rozwój osobisty. Zadbaj o siebie, praktykuj samowspółczucie, świętuj swoje sukcesy. Czyli na przykład dzisiaj będę świętować nagranie wideo. Życzliwość wobec siebie to wyrozumiałość, zwłaszcza wtedy, gdy coś nam nie wychodzi. Samoakceptacja buduje Twoją siłę. Za co sobie dzisiaj podziękujesz? No i tu nawet mamy konkretne pytanie, które może być dla nas zadaniem na kolejny dzień. Albo możemy to potraktować, ok, to jest zadanie, chcę coś zrobić dla siebie, dla swojego rozwoju, wybieram sobie jakąś kartę, powiedzmy po rysunku, czasem po treści i nią się dzisiaj zajmuję. I na przykład albo robię ćwiczenie, jeśli tu jest ćwiczenie, tak? Czyli odpowiadam sobie na to pytanie, za co dzisiaj podziękuję, biorę kartkę i piszę. Albo biorę tę kartę ze mną i co jakiś czas w ciągu dnia sobie na nią zerkam i przypominam sobie i w kontekście tych cech, na przykład y, ty, tych zdań, które są rozpisane, zadbaj o siebie, myślę sobie, ok, teraz pora na obiad. Albo zadbaj o siebie, dużo popracowałam, czas się położyć, albo pójść na spacer do lasu. To jest taki, taka przypominajka w ciągu dnia. Może być taka nasza inspiracja. I potem kolejne karty w kolejnych dniach. Albo tą odkładam i biorę kolejną i traktuję to tak jakby jako przerabianie kolejnych lekcji, albo po prostu karta wraca do środka, no i jak się zdarzy, że znowu tą samą kartę gdzieś tam wybiorę czy wylosuję, na przykład, o powiedzmy wezmę tą z lwem. Dobrostan to autonomia, masz siłę, masz wpływ na swoje poczucie, masz prawo kierować się w życiu tym, co jest dla Ciebie najlepsze. Takiego fajnego lwa. O. Mogę każdego dnia sobie brać jakąś inną kartę, nie muszę tego robić codziennie. Mogę sobie zdecydować, że na przykład okej, o, to dzisiaj mam ochotę sobie po Rozmyślać, porozkminiać, gdzieś tam zanurkować w głąb siebie. Te karty afirmacyjne mogą być takim wzbudzaniem refleksji. Dla mnie te karty afirmacyjne mogą być, tak jak na przykład o te od Natalii, gdzie tutaj jest zwykle jeden cytat, mogą być fajnym sposobem na szukanie swoich przekonań, tak? Gdzie mam przekonania wspierające, a gdzie mam takie, które mnie blokują. Czyli na przykład jak widzę kartę jestem wyjątkowa, bo a okazuje się, że w ogóle nie mogę znaleźć żadnego przykładu, dlaczego jestem wyjątkowa, no to może warto się zastanowić, czy w ogóle mam poczucie wyjątkowości. A jeśli nie, no to czy to przekonanie mnie wspiera, czy nie, bo może warto być wyjątkowym w jakimś obszarze. I moja na przykład wyjątkowość biznesowa polega na tym, że ja potrafię redagować merytorycznie książki, które wydajemy. Wiem, że to jest ekstremalnie rzadkie, żeby łączyć te umiejętności zarówno językowe, jeśli chodzi o polski, jeśli chodzi o angielski, jeśli chodzi o merytorykę biznesową, również często o takie cyferkowe rzeczy. Mój mąż pewnie by powiedział, że jestem wyjątkowa, bo świetnym jestem organizatorem naszego czasu wolnego i zawsze mam coś w zanadrzu do zrobienia albo do zaplanowania. Nawet jeśli to jest spontanicznie, to zawsze wiem, co się dzieje na przykład w okolicy. Nie? I zobaczcie, ja już znalazłam dwie jakieś takie rzeczy. Nie jestem perfekcyjna, nie chcę być i nigdy nie będę, dążę, by być najlepszą wersją siebie. I znowu można się na bazie tego przyjrzeć swoim przekonaniom, czy ja w to wierzę, czy bardziej mam inne przekonania, bo może mam jeszcze inne, które mnie wspierają. Ja akurat perfekcjonizm nie jest jakąś moją powiedzmy słabą stroną i, i nigdy perfekcjonistką nie byłam. Czy ja dążę, żeby być najlepszą wersją siebie? W pewnych obszarach tak, a w pewnych obszarach nie. I też mam wrażenie, że na przykład dobrze mi to służy. Więc zobaczcie, to może być takie tło dla nas. Tu jest na przykład zawsze dziękuję za miłe słowa usłyszane na swój temat, zaczęłam wierzyć, że można mnie docenić. No i tu jest znowu mamy jakiś obszar do yy, zbadania sobie. Może coś od Rafała jeszcze, na przykład przywracacze postawy. Tu znowu z kartami Rafała jest taka fajna rzecz, że właśnie Rafał ma bardzo y, dużo tych cytatów. Jeśli wpiszecie je w internecie i połączycie z hasłem na przykład Zen Jaskiniowca, to odniesie Was do konkretnego wpisu na blogu Rafała. O właśnie, bezwstydnie kocham i podziwiam siebie, co jest fajnym zderzeniem ze swoimi przekonaniami, czyli na przykład gdzie jeszcze są obszary, gdzie nie mogę tak powiedzieć, albo czy w ogóle mógłbym tak powiedzieć. Ludzie dzielą się na tych, którzy mogą i na tych, którzy nie mogą, nie? I znowu to jest jakieś tam hasło, powiedzmy, na dany dzień, może być do przemyślenia, może być do sprawdzenia swoich przekonań. Możecie zerknąć właśnie do materiałów Rafała, albo jeśli znacie już te materiały, to możecie dodatkowo sobie tą kartą na przykład przypomnieć pewne rzeczy. Życie nie jest fair.
Ale tylko od zawsze. No widzicie, to jest też charakterystyczne dla Rafała, takie trochę zmienianie tej kolejności, że nie szukajmy ideału fair życia, no bo różne sytuacje się mogą zdarzać i tak jest zawsze, tak? To, to nie jest coś wyjątkowego, ani nie powinniśmy szczególnie się za to męczyć czy karać, że coś było nie fair wobec nas. Jeśli chodzi o te karty mindfulness, no to można by powiedzieć, że można z tego zrobić cały kurs i po prostu brać sobie po kolei karty i je przerabiać. Można sobie właśnie, tak jak ja czasem robię, czyli ok, chciałabym jakieś ćwiczenie z uważności, w sumie nie wiem co, no to dzisiaj sobie biorę celebruj chwilę, zaparz dziś sobie ulubioną herbatę czy kawę, o proszę bardzo. Są to też takie edukujące ćwiczenia, więc na przykład jeśli chcecie rozwinąć swoją uważność, ja byłam na kursie mindfulness, więc większość z tych rzeczy jakby jest mi znajoma, natomiast jako inspiracja świetnie działają. Jeśli na przykład nie byliście na takim kursie i sami ćwiczycie gdzieś tam troszkę tej uważności, albo macie poczucie, że potrzebujecie ją rozwinąć, właśnie te karty mogą być takim zamiast książki, tak, taką inną formą, bo znowu nie wszyscy lubią książki, karty mogą być po prostu łatwiejsze, bo są pewnym skrótem. To, co część osób jak pracuje jeszcze z kartami, to na przykład zadaje sobie konkretną, konkretne pytanie, konkretne wyzwanie, konkretną trudność, czyli na przykład mam jakiś problem, z którym na ten moment się zablokowałam, nie umiem sobie poradzić, nie wiem, co mam zrobić, powiedzmy, że chcę zrobić nowy produkt i mi utknął ten proces, tak? I sobie wybieram, no powiedzmy, wybieram sobie którą talię, niech to będzie ta właśnie talia i sobie wybiorę prawo wdzięczności. Hmm? I tutaj mam tekst i sobie mogę w tym kontekście zastanowić się, ok, to gdzie ja na przykład nie okazałam wdzięczności, że ten proces stanął, albo gdzie mogę komuś okazać wdzięczność, żeby na przykład ten proces ruszyć. Powiem Wam, że o, mi się już otwierają jakieś przykłady, że mogłabym okazać wdzięczność e, osobie, która na przykład przygotowuje dla mnie materiały, żeby móc z projektem ruszyć dalej, bo może ona potrzebuje takiego bodźca, że jest doceniana. Zadajemy jakieś pytanie i to nie jest tak, że dostaniemy odpowiedź. To jest bardziej inspiracja, że może jest jakiś obszar, w którym e, akurat czegoś nie widzimy. To też jest tak, że tak naprawdę karta no, nie powie nam do końca, nie wiem, nie da nam odpowiedzi. Bardziej będzie taką wskazówką. Sięgniemy po high performance Rafała. Jaką trudność możemy mieć? Możemy mieć jakąś trudność e, związaną, powiem ja Wam e, ostatnio z, z moich jakichś rzeczy. O! Z delegowaniem. I co ja bym tu? Rób wszystko, co czyni Cię silniejszym, nie rób niczego, co Cię osłabia. No i ja widzę w tym odpowiedź, czyli dla mnie to oznacza, po pierwsze, ja mam robić rzeczy, które mnie wzmacniają i mój biznes. I nie robić tych, które jakby mnie osłabiają, czyli są moimi też słabymi stronami, ale z drugiej strony skupić się na tym, co jest najważniejsze, a z trzeciej również tak pracować z ludźmi, czyli oni mają robić wszystko, co czyni nas silniejszym i nie robimy niczego, co nas osłabia. Hmm?
Dzięki. Rafał, widzicie? Czasami to chodzi o bodziec, żeby wyrzucić się z dotychczasowego sposobu myślenia i właśnie do tego użyć kart. Może Wy macie jeszcze jakieś swoje sposoby, gdzie używacie kart. Ja kiedyś, e, pracując jako coach, używałam takich kart coachingowych, gdzie właśnie to obrazki miały coś powiedzieć i tu były bardzo fajne pytania, mogę Wam podpowiedzieć. Na przykład, co widzę na tym obrazku? Zaraz tu coś wylosujemy. Albo czego nie widzę? Tak? Czyli może być pytanie, czego na nim nie ma, albo na co ja nie zwróciłem uwagi. Nie? I na przykład, co mi to mówi, albo jaką perspektywę mi to daje. Tu na drugiej stronie piszę, że dobrostan to rozwój osobisty, praktykuj pomaganie ludziom i zwierzętom. I wiecie co? Ja się tu myślę, że po tym obrazku można się zawiesić na zwierzętom, a ja pomyślałam, że jednak to jest kwestia pomagania ludziom na przykład, nie? Pokażę Wam jeszcze na przykład te karty, tu jest właśnie te zadania. To tak jak mówię, to jest prawie jak książka, jeśli mamy tu spis treści, jeśli mamy poszczególne karty. Różnica jest taka, że karty można właśnie wylosować, yy, zamienić, można dać komuś jakąś kartę, tak? I to uważam, że karty są też fajnym e, prezentem, zwłaszcza jeśli wiecie, że ktoś nie przepada za czytaniem albo nie ma czasu. Tak jak ja, że małe dzieci, cała książka, ciężko mi ją przeczytać, a dużo łatwiej sięgnąć codziennie po jedną kartę. Może wiecie, że y, ja promowałam takie podejście jedna strona dziennie, czyli nie zmuszaj się do dziesięciu, dwudziestu czy pięćdziesięciu, bo może się okazać, że nie przeczytasz żadnej, a jedną stronę każdy jest w stanie przeczytać. I właśnie takie karty dają nam taką możliwość, tak? Czy nawet nie jest to cała jedna strona, tylko jest to o jeden cytat. Pomimo bólu, pomimo strachu, pomimo tego, że ci się kurwa nie chce. Działaj pomimo różnych rzeczy. Rób na przykład to, co jest najważniejsze. I znowu jest dzień, gdzie ta karta powie Wam ta sama treść, podpowie Wam jedną wskazówkę, a jest drugi kontekst, czy inny dzień, kiedy ta karta podpowie Wam coś innego. Oczywiście wszystkie karty znajdziecie w o s m power kropka p l, bo to, o czym mówię, to z jednej strony mówię dlatego, że je mamy, o chociażby tu pod ręką, ale z drugiej strony mamy je u siebie w sklepie dlatego, że właśnie uważamy, że są to fajne, ciekawe i mogą być wartościowe dla Was produkty. Do wyboru bardziej edukacyjnie, bardziej afirmacyjnie, konkretnie z podręcznikiem i z konkretnymi działaniami. Materiały, powiedziałabym, rozwojowe. A z mojej strony, co powiedzielibyście karty w kontekście rozwoju swojego biznesu? To taki mój mały pomysł. Zobaczymy, może już wkrótce pojawiał się na w w w kropka o s m power kropka p l.